Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku część druga planu na pośladki bez rozbudowy mięśni czworogłowych uda. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy pośladkowicze, przygotowałem dla Was zestaw czterech ćwiczeń, które pozwolą odczuć pracę tyłka bez nadmiernej aktywacji mięśni czworogłowych uda, czyli przodu nogi. Jest to świetna informacja dla osób, które podczas treningu pośladków czują nabrzmiałe uda, puchnące czwórki, bolące kolana, a czucia mięśniowego w tyłku zupełnie nie ma. Także do dzieła. Dziś mówimy czworogłowym papa, a witamy i mówimy dzień dobry swoim pośladkom. I właśnie skłony dzień dobry, good mornings, będą pierwszym ćwiczeniem, które proponuję dodać do swojego planu treningowego. Ćwiczenie polega na ruchu w biodrach, w stawie biodrowym, czyli ruchu hip hinge, polegającym na zgięciu i wyproście stawu biodrowego. I na tym musimy się skupić, żeby dobrze poczuć pracę swojej pupy. Wypychamy biodra do tyłu, pochylając tułów do przodu, po czym prostujemy się, mocno ściskając mięśnie pośladkowe. Pamiętajcie o tym, żeby mocno wbić pięty w podłogę, żeby stanąć nieco szerzej niż rozstaw waszych nóg i zrotować palce stóp w strony zewnętrzne, co już pozwoli na świetną aktywację pupy na wstępie tego ćwiczenia. I nie bójcie się, że czujecie tutaj tylne części uda, ponieważ oczywiście one będą tutaj solidnie pracować. Ale w tym ćwiczeniu grupa kulszowo-goleniowa Wam nie urośnie, nogi się nie rozrosną, ponieważ nie mają tutaj żadnych szans na mocne zrywanie włókien mięśniowych i ich mocną hipertrofię. Jeżeli chcecie powiększyć tylne części uda, musicie wykorzystać ich główną funkcję, czyli zgięcie w stawie kolanowym. Także w trakcie skłonów dzień dobry poczujecie i tył uda, i pośladki. Jest to ściśle związane ze sobą, ponieważ zawsze grupa kulszowo-goleniowa pracuje bezpośrednio z mięśniami pośladkowymi. I dobrze, bo wy chcecie oddzielić swój tyłek od nogi, żeby tu tak brzydko się nie zawijały te pośladki na tylnych częściach uda. Proponuję tu trzy cztery serie po dziesięć do piętnastu powtórzeń na dobrym czuciu mięśniowym. I pamiętajcie o tym, że tu nie pochylamy się jedynie do dołu. Tu wpierw wypychamy biodra i dopiero pochylamy swój tułów do przodu, do dołu, oczywiście utrzymując proste plecy, brzuch spięty i mocno czując pracę mięśniową z tyłu, takie rozciąganie z tyłu uda i mocne skupianie mięśni pośladkowych, kiedy prostujecie oczywiście biodra do przodu. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia i jest to półprzysiad w klęku. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń, ale uwaga, dużo osób jak próbuje robić to ćwiczenie, niestety nie odczuwa odpowiednio pracy mięśni pupy, więc sugeruję Wam, dajcie czas temu ćwiczeniu. Ono potem jest mega efektywne, ale no trzeba wyczuć ten ruch. I na czym polega to ćwiczenie? Przede wszystkim zaczepiamy sobie pas wokół bioder, taki odpowiedni, czy też jakiś sznurek i skupiamy się na pracy również tylko i wyłącznie stawem biodrowym. Klęczymy przed wyciągiem, a siła działania oporu ciągnie nas za siebie, a my przeciwdziałając prostujemy staw biodrowy do przodu, mocno ściskając pośladki. Brzuch spięty kontroluje miednicę, plecy proste i wypychając te bioderka do tyłu, pochylamy oczywiście się do przodu tułowiem, ale cały czas kontrolujemy pracę pośladków, a na górze mocno je spinamy i proponuję zatrzymać ruch na chwilę, na dwie trzy sekundy, tak żeby ta krew dopłynęła do pupy i żeby oczywiście solidnie poczuć pracę swojego tyłka. Proponuję tutaj trzy serie, cztery serie po dwanaście piętnaście powtórzeń i załóżcie taki ciężar, żeby dobrze poczuć swój tyłek. Jeżeli ktoś mi mówi, że tutaj czuje czwórki, to może je czuć, ale nie dlatego, że one pracują mocno i solidnie, tylko dlatego, że po prostu na nich klęczymy. Więc polecam Wam podłożyć po prostu sobie matę pod kolana. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia i są to lifty na wyciągu. Też bardzo ciekawe ćwiczenie, które będzie kształtowało pośladki. Tutaj jednak nie polecam zakładać dużego obciążenia, żeby skupić się na tym czuciu mięśniowym, na technice, na odpowiednim ruchu nogi w stawie biodrowym, bo wykorzystamy tutaj funkcję prostowania uda. I polecam tutaj pochylić się przed wyciągiem, zaczepić opaskę na kostce i prostować udo do tyłu, ale nie tak wysoko, żeby wygięło nam grzbiet, tylko na tyle wysoko, żeby odczuć pracę mięśni pośladkowych i oczywiście tylnych częściach, w tylnych częściach uda. I jeżeli chcecie bardziej zaakcentować pracę na boczne części pupy, oczywiście w trakcie wypychania tej nogi do tyłu możecie zrotować udo, stopę w stronę zewnętrzną, gdzie palce będą szły do boku. I pamiętajcie, jest to praca tylko i wyłącznie w stawie biodrowym, więc nie chcę widzieć żadnych ruchów w tułowiu, który powinien być zblokowany, bo często dziewczyny, które robią lifty na wyciągu, wyginają się niemiłosiernie przed nim. Brzuch, plecy, na boki, w boki, do tyłu. Nie można tak robić.
Jesteście jedną solidną konstrukcją, a jedyny ruch wychodzi z pośladka i z nogi. Także jest to ćwiczenie kształtujące i tu polecam trzy cztery serie, po piętnaście, nawet dwadzieścia powtórzeń. Zatrzymajcie ruch, kiedy wasze udo prostuje się do tyłu. Przytrzymajcie, skupcie tą pracę w obrębie mięśni pośladkowych. Także tu oczywiście robimy to raz na jedną, raz na drugą nogę. I przechodzimy do ostatniego, czwartego ćwiczenia, którym jest też jedno z moich ulubionych ćwiczeń, odwodzenie w podporze bokiem. I wszystkie moje klientki po prostu katuję tym ćwiczeniem i widać mega efekty. Szczególnie u osób, które narzekają na tak zwane hip dip, czyli te wgłębienia w obrębie stawu biodrowego, w obrębie boku pośladków. I teraz tak, na czym polega to ćwiczenie? Wykonujemy je oczywiście w pozycji bocznej, taki plank bokiem, podpieramy się delikatnie na udzie, które jest uniesione do góry, podtrzymuje nasze ciało, odwodzimy nogę do góry. I oczywiście, jeżeli to ćwiczenie jest dla Was za proste w piętnastu dwudziestu powtórzeniach, ale wpierw sprawdźcie, możecie obciążyć nogę gumą, miniband, czy też obciążnikiem na kostce. Ale pamiętajcie, haczyk tkwi w tym, że tak naprawdę odwodziciele uda pracują zarówno kiedy odwodzimy lewą nogę, jak i prawą, bo ta noga w izometrii jest napięta, kiedy nas podpiera na dole i starajcie się nie robić przerw między lewą a prawą nogą, którą potem odwodzicie. Także ćwiczenie szczególnie fajnie wpływa na boczne i górne części pupy, czyli mięśnie pośladkowe, średnie i małe, które, przypominam, są najsilniejszymi odwodzicielami w stawie biodrowym, więc robiąc to odwodzenie, najbardziej aktywujecie właśnie te mięśnie, a one są skryte pod pośladkowym wielkim, także warto je ćwiczyć, żeby wypchnąć jeszcze bardziej tyłek, żeby był zgrabny, taki kształtny, apetyczny. Także słuchajcie, macie cztery ćwiczenia, które doskonale wzmocnią wasze mięśnie pośladkowe, a nie będą w żaden konkretny sposób obciążać mięśni czworogłowych uda. Jeśli je czujecie, znaczy, że robicie coś niedobrze, nieodpowiednio technicznie, także popracujcie nad ruchem, nad czuciem mięśniowym. Tutaj czwórki nie pracują, bo nie wykorzystujemy ich funkcji, czyli wyprostu w stawie kolanowym. Pamiętajcie o tym, żeby jednak ćwiczyć całe ciało, dobierzcie sobie odpowiednie ćwiczenia, zaglądajcie i sprawdzajcie inne materiały na tym kanale. Mam nadzieję, że stworzymy solidną grupę pośladkowiczów na polskim YouTubie, na polskim rynku fitness i będziemy konkretnie ćwiczyć pupę i wszyscy będziemy się cieszyć zgrabnymi tyłkami, nie tylko kobiety, ale i faceci. Pamiętajcie, że mocne pośladki chronią kręgosłup, odpowiadają za waszą postawę, stabilizację, równowagę, także warto je ćwiczyć nie tylko ze względów e, jakby widokowych, ale również ze względów zdrowotnych. Dajcie znać w komentarzach, czy materiał Wam pomógł. Dajcie łapkę do góry, jeżeli e, podobał Wam się ten filmik i zapraszam do obserwowania oczywiście kanału i kolejnych materiałów. Do celu z pasją. Cześć!